Goście z kilku krajów odwiedzili szkołę podstawową numer siedem w Lesznie. Ich wizyta miała związek z międzynarodowym projektem Comenius pod nazwą Globalne Ubóstwo i my.
Koordynatorem projektu są Włochy, a w zadanie zaangażowane są także Litwa, Portugalia, Turcja, Rumunia i Polska, a konkretnie Szkoła Podstawowa numer siedem.
Na ostatnie tutaj nasze dzisiejsze spotkanie, czwarte projektowe spotkanie, mieliśmy zadanie, za zadanie przygotować prezentację na temat kobiet pracujących i osiągających sukces w pracy.
Uczestnictwo w międzynarodowym projekcie dla nauczycieli i uczniów to najlepsza okazja do szlifowania znajomości języka angielskiego.
Przede wszystkim szkolenie języka i przede wszystkim szkolenie y, tych wszystkich elementów multimedialnych. No a, a poza tym, no i chyba najważniejsze, y, to jest poznanie innych krajów, poznanie innych kultur i e, mowa o ludziach wykluczonych, o ubóstwie, o różnego rodzaju właśnie sposobie życia w różnych krajach, bo e, jak zauważyliśmy, e, robiliśmy takie porównanie e, kosztów życia e, we wszystkich krajach, no i powiem szczerze, że Polska wyszła tak nie za wysoko.
Goście z zagranicznych szkół dowiedzieli się, że Szkoła Podstawowa numer siedem sportem stoi. Nauczyciele i uczniowie przygotowali specjalne pokazy, między innymi szermierki, piłki nożnej i koszykówki. Oklaski świadczyły o tym, że pokazy się podobały, a goście byli wyraźnie pod wrażeniem umiejętności sportowych leszczyńskich uczniów.